Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku wodnika na miesiąc luty. Moje drogie wodniki, z mojej strony najlepsze życzenia dla Was. Mam nadzieję, że ten okres urodzinowy przyniesie Wam same fantastyczne energie. No ale jestem bardzo ciekawa, co tutaj się nam pojawi na stole, bo dzieje się kilka ważnych rzeczy, mianowicie Pluton przesuwa się do Waszego znaku na chyba kolejne 20 lat. Wchodzicie w nowy cykl osobisty z dniem swoich urodzin, numerologiczny, zatem zazwyczaj te energie urodzinowe są dość przełomowe. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie u Was. Myślę, że nie ma co zwlekać, zaczynamy. Jedną talię zrobimy, wykorzystamy do rozkładu, drugą będziemy dopytywać. Wskazówkę wyjmiemy na końcu, może tak. Dobra, to zaczynamy wodniki. Zobaczmy, co na miesiąc luty dla Was. Wodniki drogie, co na luty dla Was? Kochani, jeszcze krótka informacja. Na moim kanale znajdziecie rozkłady roczne, takie bardzo, bardzo, bardzo mocno rozwinięte, rozszerzone oraz takie rozkłady 12 domów na nowy rok. Zachęcam, żeby obejrzeć. Możecie u mnie do końca stycznia zamawiać rozkłady 12 domów. I jeszcze chciałabym powiedzieć, że pojawił się jakiś czas temu Instagram projekt.nemoon. Zachęcam do obserwacji, a jeżeli chodzi o rozkłady prywatne, to kontakt mailowy. Ok, myślę, że możemy przechodzić do rzeczy i co mamy dla wodnika. 8 denarów, as kielichów, 6 buław. Karty pokazują tutaj jakąś nową pasję w Waszym otoczeniu. No zobaczymy. Dobra, główna sprawa dla osób spod znaku wodnika, w jakiej energii jesteście? Szóstka mieczy. Co jest Waszym wyzwaniem w miesiącu lutym? 10 mieczy. W tej talii są dwie dziesiątki mieczy. Jedna to jest taka klasyczna, druga wygląda tak samo, ale to jest napisane everything is fine, czyli udajemy, że jest ok, ale nie jest, albo nawet przed sobą nie chcemy przyznać, że coś nas boli. Co jest przyczyną tego, co się dzieje?
No jest druga, dziesiątka mieczy. Wodnik odpuszcza w tym roku. Słuchajcie, w tym roku, w tym miesiącu, ale podejrzewam, że to jest ta kwestia tych urodzin. Godzicie się z porażką. Tylko nie można przed sobą udawać, bo wy też, wodniki, macie taką tendencję, że czmychnę, pójdę dalej, nie pomyślę, może pomyślę, ale wezmę sobie w głowie to przeinaczę i z szóstką mieczy po prostu odpłynę od problemu i udam, że go nie ma, tak? No dobra, co już za Wami, co w przeszłości? 10 kielichów, 3 dziesiątki. Co w Waszej głowie? O czym wodnik myśli? Dążenia wodnika? Cesarz. No właśnie, bo Wy chyba widzicie, że przyznanie się do tego, że coś nie działa, że coś być może zakończyło się porażką, chyba po prostu odbieracie to jako słabość. I z tego tytułu jest problem, żeby to zrobić. Czy wodnik woli się odsunąć niż przyznać porażkę sobie? Co nadchodzi do Was w takim razie? W którą stronę zmierzacie? 6 kielichów. No i przeszłość o sobie przypomni. To na pewno, ale tutaj będzie szansa właśnie na to, żeby coś zakończyć z taką życzliwością i odpuszczeniem. Wasze nastawienie <clears throat> 9 buław. Chronicie się i bronicie rękami, nogami. Co w otoczeniu? Dwójka buław. No właśnie, jest tutaj jakby nowa możliwa droga, ale też jeszcze jesteśmy na tej poprzedniej, tak? Dobrze, kochani, wybaczcie za mój głos, ale przeziębiona jestem i tak trochę gadam z katarem. <clears throat> Okej. Czego Wy nie wiecie, a co macie wiedzieć, czego nie dostrzegacie? Czwórka denarów i w rezultacie w lutym, o, okej. Królowa mieczy, odcięcie, ale będzie rozmowa, tak czuję. Nie wiem, czy tu chodzi o jakąś konkretną osobę, czy o nową drogę, którą wodnik wybiera. Nie będę tutaj przypuszczać, dopytamy sobie, ale każdy, no jest as denarów w tle. Każdy ma inne, prawda, sytuacje życiowe. <clears throat> Dobra, wodniki, trochę już sobie pogadałam, ale jeszcze Wam powiem, co tutaj, jakie znaki. Póki co widzę barana w Waszej głowie i w rezultacie czytania widzę wagę. Pojawi nam się tutaj też koziorożec, to jest coś, czego możecie nie dostrzegać na ten moment. I póki co powiedzmy tyle. No i słońce w bliźniętach też tutaj macie. Dobra, biorę drugą talię, dopytujemy, bo jestem mega, mega ciekawa, co się tu dzieje. Trójka mieczy w tle, tu jest jakieś złamane serce. Co my tu mamy dla wodnika? Wodnik.
Dobrze. Podstawą tej sytuacji jest dziesiątka mieczy, czyli karta, która mówi, że coś skończyło się nie tak, jak sobie wyobrażaliśmy. Że musimy przed sobą przyznać, że coś nie wyszło. Miecze to myśli, pamiętajcie o tym, więc to jest jakby pogodzenie się z jakąś porażką, którą możecie odczuwać wewnętrznie. Niekoniecznie musi się wydarzyć coś wewnętrznie, tak? To jest też zakończenie jakiegoś rozdziału. Dziesiątka mieczy prosi, żeby nauczyć się odpuszczać, żeby wyciągnąć z tego lekcję i tyle, bo głową muru nie przebijesz, tak? Co obok tej dziesiątki mieczy? Co mogło się tutaj skończyć? Piątka była w konflikt wewnętrzny. Być może konflikt z jakąś osobą, ale podejrzewam, że wodnik raczej tutaj miał konflikt wewnętrzny. I teraz tak. Czego ten konflikt dotyczył? Podejrzewam, że różnych dróg, różnych możliwości w Waszym życiu, ale ja nie będę w to wchodzić. Ja widzę, że Wy z szóstką mieczy, jakby, że w tym miesiącu jest szansa, żeby naprawdę już pogodzić się z przeszłością i odpuścić, zostawić, ale widzę dwie opcje. Albo jest unikowa, czyli ja unikam tego pogodzenia się, zostawienia, albo jest unikowa trochę inaczej. Inaczej, albo nie odpuszczam, albo unikam w ogóle tematu, udaję, że nie istnieje. Zobaczmy, co z tą szóstką mieczy, jak to się tu wyraża. No jest as buław, więc wy wodniki macie szansę rzeczywiście w tym miesiącu oderwać się od przeszłości i pójść w zupełnie nowym kierunku, zacząć działać na zupełnie nowej płaszczyźnie. I tutaj powiedziałabym, że nawet jakaś ekscytacja, ekscytujące możliwe wydarzenia mogą mieć miejsce. Tylko że Wy jesteście w dziewiątce buław, więc ja nie wiem, czy Wy jesteście gotowi pogodzić się z jakąś porażką, z odpuszczeniem, bo to jest taka karta boli, ale trzymam się kurczowo. No jest głupiec. To tak jakbyście się troszkę bronili przed wejściem w nowe. Słuchajcie, niektórzy po prostu, nie wiem, ja na przykład tak mam, nie wiem jak Wy, że ja nie lubię swoich <laughs> urodzin od jakiegoś czasu. Na zasadzie zawsze jestem bardzo wymagająca wobec siebie i mam tak, że w ten dzień urodzin po prostu automatycznie podsumowuję i nigdy nie do końca jestem zadowolona, w którym miejscu jestem, tak? A więc unikam jakby urodzin swoich, no, najzwyczajniej. Więc niektórzy mogą mieć właśnie to podsumowanie urodzinowe i tutaj jakby możecie mieć wrażenie, że nie wszystko się zrealizowało zgodnie z Waszą myślą i też mogą być z tego tytułu takie emocje, odczucia, tak? Szczególnie jeżeli macie jakieś okrągłe urodziny. No dobra. To Wy się troszkę tak bronicie przed nową drogą, Wy trochę jakby na dystans trzymacie. Nie wiem, dlaczego nie chcecie sobie pozwolić na nowy start, kiedy energię macie tak korzystną. No i rzeczywiście jest tutaj dwójka buław w otoczeniu, czyli Ty masz w wodniku możliwość pójścia w innym kierunku. Ona tutaj, ta droga jest, ona czeka i jest słońce. I ten nowy kierunek jakby może przynieść Wam wielkie spełnienie. On może kojarzyć się, może gdzieś być jakby związany z przeprowadzką, z wyjazdem, z wakacjami. Tak, to jest pierwszy krok, ale później jakby nowa droga się pojawia. No i teraz tak, w głowie Waszej cesarz, to może być jakaś osoba, to może być osoba spod znaku barana, natomiast ja uważam, że to jest ta potrzeba jakby dokończenia pewnych spraw, zrobienia z chaosu porządek, ale też cesarzem, tak jak już wcześniej powiedziałam, no niekoniecznie chyba chcecie godzić się z tym, że coś mogło nie wyjść, bo możecie mieć wrażenie, że poprzez to jakby tracicie swoją siłę. Jest czwórka buław, więc Wy w głowie myślicie o zobowiązaniu, o małżeństwie, o rodzinie, o swojej firmie, być może to dotyczy tego, ale też po prostu o tym, co zrobić z cesarzem, bo cesarz to jest ten działacz, tak? Który robi ten stabilny grunt. Co zrobić, żeby czwórka buław być osobą szczęśliwą, spełnioną, no i też być może nie do końca godzić się z porażką. Wy bardzo chcecie zadziałać na przestrzeni, w której jesteście, mimo że ona sprawia duży dyskomfort, zamiast otworzyć się na zupełnie nową drogę, gdzie as denarów, słońce, no samo spełnienie i same cudowne energie. Dobrze, w przeszłości 10 kielichów, no i to już jest karta jakiegoś pożegnania. Jest trójka mieczy, no jest ta trójka mieczy, więc tutaj jakaś relacja, być może przyjacielska, być może z pracownikami, współpracownikami, może być również rodzinna, romantyczna, no skończyła się no niezbyt przyjemnie, tak? Pewnym rozczarowaniem. No i wodnik naturalnie by musiał po prostu odpuścić, powiedzieć sobie dobrze, na tym gruncie już nic nie stworzę, idę w nowym kierunku. No ale Wy troszkę na upartego na tym gruncie jednak chcecie nowe rzeczy podbijać. Zatem waszym jakby wyzwaniem jest karta Everything is fine, czyli udaję, że jakby nie godzę się z tą porażką. Nawet nie, że nie godzę. Ja udaję, że to nie jest porażka przed sobą. Nie pokazuję, że coś jest nie tak. No jest ósemka buław, czyli rzeczywiście na wyzwaniu to jest jakby ósemka buław to jest nasz cel, nasz kierunek. Więc tutaj <laughs> należałoby po pierwsze, to jest też karta komunikacji, więc być może przed sobą przyznać, że to nie jest dla mnie, to nie wyszło, po prostu. Ale też widać, że Wasze działania są ukierunkowane, no właśnie, na przeszłość. Dlaczego tak jest? Jest szóstka kielichów. Wydaje mi się, że tutaj jakby coś się rozpadło, niekoniecznie z tą trójką mieczy pozytywnie. Jeżeli to był związek, to nie był zakończony w sposób, powiedzmy taki, gdzie czuliśmy, że jest domknięcie, że żegnamy się w życzliwości, czy to dotyczy firmy, czy pracy. No i z tego, no dziewiątka mieczy w tle. Z tego tytułu wydaje mi się, że jest szóstka kielichów, czyli tu jest jakby albo wasz sentyment mi się pojawia bardzo mocny, albo to, że my chcemy tę przeszłość poukładać i z życzliwością na przykład się pożegnać. O co chodzi z szóstką kielichów? Bo to jest rzeczywiście wracanie. Trójka buław. Wydaje mi się, wodniki, że żebyście mogli rzeczywiście odpuścić i pójść dalej, to wy musicie się pojednać. Pojednać z przeszłością. Szczególnie jeżeli was ktoś zranił. No to czasem nie ma tego domknięcia. Czasem po prostu trzeba pojednać się ze sobą, z tą przeszłością, żeby móc iść dalej. Trójka buław jest kartą przyszłościową, szóstka kielichów przeszłość. To tak jakbyście w przeszłości szukali przyszłości, jakkolwiek to brzmi. Czego, wodniku, nie dostrzegasz, co masz wiedzieć? Czwórka denarów. No i cesarz. Wiesz, stoisz w miejscu przez swój upór i brak elastycznego myślenia. Tutaj macie barana ekstremalnie mocno zaznaczonego, bo aż w trzech kartach. Natomiast to jest też to, że Być może lojalność Wasza też powoduje, że stoicie w tym miejscu, w którym jesteście. Karty pokazują, że jakby Wy macie podstawę do dobrego życia. Cesarz, czwórka denarów. Ty masz wszystkie wiadomości, ty tak naprawdę masz wszystkie fakty, całą wiedzę na wyciągnięcie ręki. Tylko z jakiegoś powodu ciągle chcesz budować w przeszłości. I teraz tak, to jest ten cesarz, to jest ta czwórka denarów. Jeżeli tu chodzi o jakąś osobę, to niekoniecznie jest to osoba otwarta na Was, więc tutaj też głową muru nie przebijecie, tak? Ale pokazuje mi się, że Wy macie naprawdę dobre fundamenty do tego, żeby się odbić od tego, co się wydarzyło i iść dalej. Karty też pokazują, że wbrew pozorom to, jaki jest wynik tej sytuacji, tak? Że tu jest niezadowolenie, że jest jakaś porażka, no to to też jest jakaś wiadomość, tak? Że to już jest być może to, co macie wiedzieć o tej sytuacji. No czasem więcej nie zrobimy. Zobaczymy, co z tą Królową Mieczy, bo to jest karta teraz tak. Logiki, odcięcia, niezależności w myśleniu, zrozumienia, wyciągnięcia wniosków. Co z tą Królową Mieczy? Ale też może być rozmowa. No jest śmierć. Więc karty pokazują, że to jest najlepszy miesiąc na to, żeby po prostu przyznać przed sobą, że ta sytuacja nie ma większego potencjału, przynajmniej nie w tym momencie, i przygotowywać się na zmiany. Z Królową Mieczy, wiecie, ja mam takie wrażenie, że jeżeli byście chcieli jednak rozmowy, bo tu chodzi o konkretnych ludzi, tak, z którymi coś nie wyszło, to te osoby, zobaczę, wydaje mi się, że są otwarte, bo Królowa Mieczy często mi wskazuje rozmowę i to by była rozmowa domykająca, bo jest śmierć. Czy tutaj to otoczenie, z którym coś nie wyszło, gdzie jest ta porażka, jest otwarte na rozmowę? Koło fortuny. Po pierwsze, czas tutaj pewne rzeczy sam uleczy. Idźcie z prądem, to też jest taka wskazówka, ale z kołem fortuny, jeżeli byście się pojawili w odpowiednim momencie, to ta osoba Was nie odrzuci, tak? Żeby pójść dalej, jak najbardziej może być otwarta na rozmowę. Nie sądzę, że ta osoba tego jednak potrzebuje. Ale jeżeli Wy potrzebujecie, to z kołem fortuny może Wam to dać, tak czuję. Piątka denarów, 7 denarów. Tylko tu chodzi też o wyczucie czasu. 10 kielichów, to jest bardzo wielkie rozczarowanie pewną relacją. Wodnik ufał mocno. Zdrada być może nawet tu jakaś była. Zranione, złamane serce. Czwórka mieczy, ale wy tak jakby to odkładacie z nadzieją, a tutaj naprawdę warto domknąć już tę przeszłość, żeby otworzyć sobie drzwi do tej dwójki buław, do tego słońca. No dobra. Wyciągam dla Was ogólną kartę, nie, przepraszam, z tej talii. Ogólna karta wskazówka dla wodnika w tejże sytuacji.
Jaka tutaj jest wskazówka dla Was? Rycerz denarów. Słuchajcie, rycerz denarów prosi o to, żeby być sceptycznym, być pragmatycznym, ale rycerz denarów to jest osoba, która, no... Słuchajcie, to jest osoba, która inwestuje długotrwale w coś. Dlatego zanim on zainwestuje, to z rycerzem denarów w sposób taki bardzo powolny bada teren. I to nie jest tak, że sobie próbuje coś upiększać. On bierze rzeczywistość, jaką jest i bada to, czy w ogóle warto w to wchodzić. Więc tutaj pierwsza rzecz, no być może warto się zastanowić, czy gra jest warta w ogóle świeczki. Ale mam też takie wrażenie, że Wy musicie dać sobie trochę więcej czasu i cierpliwości, bo wygląda na to, że sytuacja jest dość świeża. To dlaczego nie jesteście cierpliwi wobec siebie? Karty pokazują, że tutaj też akceptacja porażki przyniesie rozwiązania, ale też nie spieszcie się tak, bo wszystko się dzieje w odpowiednim czasie. Jeżeli za szybko będziecie chcieli odpuścić, za szybko będziecie chcieli się odsunąć, to przeszłość da o sobie znać. Bo tutaj trzeba emocjonalnie pewne rzeczy przerobić, ale też z rycerzem denarów, no spojrzeć prawdzie w twarz i zastanówcie się, czy rzeczywiście grunt, na którym chcecie tworzyć, czy jest w ogóle warty Waszej uwagi. Bo ja mam wrażenie, że ten krok wstecz nie jest dobrym pomysłem, chyba że chcemy coś domknąć. Zatem tak to wygląda. Wyciągnę Wam jeszcze wskazówkę z talii księżycowej. Księżycologia dla wodnika. Czas uwolnić się od tego, co negatywne. Ta karta pojawiła się w odwrocie, więc na pewno macie problem z tym, żeby się od tego uwolnić, ale to jest wynik tego, że... Paź denaru wypadł. Że być może Wy nie chcecie postrzegać tej sytuacji jako negatywnej, że być może Wy ciągle chcecie wierzyć, że tutaj jest coś do zrobienia, więc ciągniecie siebie w dół. No, także myślę, że naprawdę warto otworzyć się na te piękne nowe początki. To tyle. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.